Pamiętasz, pół godziny później dwa dni, nie? On z żoną mówił o tym i nawet włączył do, do las umarłych na dworcu to był wasz las. Ja pamiętam, to, to pamiętam, zawsze
Dzień dobry Państwu.
To jest społeczny.
Witam wszystkich w tak zwanej przerwie wakacyjnej. Co prawda przerwa trwa, ale my się spotkaliśmy w związku z wnioskiem o zwołanie sesji. Otwieram siedemdziesiątą drugą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział dwunastu radnych. Nieobecny radny Sławomir Bobrzyński, radny Jan Koczela i radna Halina Peczyńska. Skład pozwala nam na podejmowanie prawomocnych uchwał. Informuję, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza Okonka z dnia dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odczytam Państwu treść wniosku. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdzieści ze zmianami, wnoszę o zwołanie na dzień jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sesji Rady Miejskiej w Okonku z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Podjęcie uchwał w sprawie. I jako pierwsza zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dwa. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Trzy. Udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Cztery. Udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Punkt trzeci. Zakończenie obrad. Krótkie uzasadnienie. W celu prawidłowego funkcjonowania gminy niezbędne jest podjęcie uchwał, których projekty wraz z uzasadnieniem zostały dołączone do wniosku. Biorąc pod uwagę powyższe, zwołanie sesji w wyznaczonym dniu jest uzasadnione. Burmistrz Okonka Andrzej Jasiłek. Szanowni Państwo, tym samym informuję, że w dniu dzisiejszym wszyscy radni otrzymali projekty uchwał wraz z porządkiem obrad, który przedstawia się następująco. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Podjęcie uchwał w sprawie. Jako pierwsza zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dwa. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwadzieścia dziewięć. Trzy. Udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku yy, wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Cztery. Udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Punkt trzeci. Zakończenie obrad. Żeby nie przeciągać, przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Podjęcie uchwał w sprawie. I jako pierwsze zmiany w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I myślę, że tutaj poprosimy pana skarbnika, aby omówił projekt uchwały.
Tak, dziękuję Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni. Otrzymaliście Państwo projekt uchwały i poprosiłbym, żebyśmy pracowali na uzasadnieniu, tak jak zawsze, tym razem wszystkie strony uzasadnienia zostały wydrukowane, dlatego będzie nam łatwiej. Nie jest tak jak ostatnio, że co, co druga, bo to nie był celowy zabieg. I jak Państwo widzicie, jeżeli chodzi o dochody w punkcie jeden jeden i to, to samo pojawi się również po stronie wydatkowej, dotacja celowa z budżetu państwa na realizację zadania zleconego, zakup podręczników dla uczniów szkół podstawowych, w tym między innymi Szkoły Podstawowej w Pniewie, która będzie dotowana w tym zakresie przez gminę. W punkcie jeden dwa niewielka kwota tysiąc trzysta osiemdziesiąt jeden złotych, jeżeli chodzi o dodatkowe koszty związane z finansowaniem kosztów kształcenia i opieki nad dziećmi będącymi obywatelami Ukrainy, i to również po stronie wydatkowej planowane jest w formie dotacji dla przedszkoli niepublicznych. Następnie w punkcie jeden trzy i w punkcie jeden cztery jest to rządowy program odbudowy zabytków i główna przyczyna dzisiejszej sesji nieco y, przyspieszonej, z tego względu, że te ponad dwa tygodnie czasu to, to są istotne dni, które pozwolą nam na zrealizowanie tych dwóch zadań, bo w międzyczasie w okresie wakacyjnym pojawiło się rozstrzygnięcie rządowego programu odbudowy zabytków i w punkcie jeden trzy widzicie Państwo trzydzieści tysięcy złotych zgodnie z wnioskowaną kwotą, jeżeli chodzi o finansowanie elewacji wewnętrznej kościoła w miejscowości Czesaniec, oraz w punkcie jeden cztery sto pięćdziesiąt tysięcy złotych również zgodnie z wnioskowaną, wnioskowanym poziomem na finansowanie prac konserwatorskich ołtarza głównego w kościele parafialnym w Lotyniu. Następnie w punkcie jeden pięć jest to grant z Polskich Sieci Elektroenergetycznych, który po stronie wydatków będzie finansował inicjatywy lokalne w miejscowości Lotyń. Następnie w punkcie jeden sześć i jeden siedem w dwóch różnych paragrafach odnoszących się do dochodów i wydatków bieżących jest to częściowy zwrot z budżetu państwa części wydatków poniesionych w ramach Funduszu Sołeckiego w poprzednim roku budżetowym. W punkcie jeden osiem niewielka kwota, która również znajduje się po stronie wydatków, tysiąc pięćset złotych Jest to nagroda dla Szkoły Podstawowej w Okonku za udział w konkursie odnawialnych źródeł energii. W punkcie jeden dziewięć również rozstrzygnięcie w międzyczasie i żeby już nie wstrzymywać tych prac niezwłocznie po, po zmianach w budżecie przystąpimy do próby wyłonienia wykonawcy, a mianowicie remont ulicy Stałowej w Okonku, czyli Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg w tej części remontowej. Również ta kwota wraz z wkładem własnym znajduje odzwierciedlenie w wydatkach. W punkcie jeden dziesięć, jeden jedenaście Pięknieje Wielkopolska Wieś, trzydzieści tysięcy złotych dofinansowania do budowy wiaty rekreacyjnej w Skokach oraz dwadzieścia tysięcy pięćset dwadzieścia siedem budowa wiaty rekreacyjnej w miejscowości Rudnica. Pozostałe elementy w formie wkładu własnego pochodzącego w większości z Funduszu Sołeckiego zostały zabezpieczone już na etapie składania wniosków o dofinansowanie. I aby uzupełnić nieco wydatki planowane w załączniku numer dwa i zmniejszyć wzrost deficytu budżetowego, proponuje się zwiększyć dochody budżetowe o kwotę sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych ze sprzedaży składników nieruchomości gminnych i ta, ta kwota faktycznie jest wykonana, czyli tu nie ma ryzyka zbyt optymistycznego planowania. I w punkcie jeden trzynaście zwiększenie dochodów również w większości zrealizowanych o kwotę sto dwadzieścia pięć tysięcy pięćset złotych w zakresie odsetek od czasowo lokowanych, czasowo wolnych środków budżetu gminy. Jeżeli chodzi o wydatki budżetowe, w punkcie, Szanowni Państwo, jeden jeden, jeden dwa jest to wprost przeniesienie planowanych dochodów na realizację tych zadań, dlatego nie będę ich już omawiał. Najistotniejsza zmiana, jeżeli chodzi o wynik budżetu, to jest punkt dwa trzy, a mianowicie siedemset trzydzieści tysięcy złotych jako nowe zadanie inwestycyjne i przedsięwzięcie realizowane w dwóch latach, a mianowicie modernizacja cmentarza komunalnego w Okonku. W ramach tego konkursu, o którym wspominałem wcześniej, czyli rządowego programu odbudowy zabytków, składaliśmy wnioski na trzy przedsięwzięcia i na trzy otrzymaliśmy dofinansowanie. Dwa wprowadzamy do budżetu, jeżeli chodzi o Lotyń i Ciosaniec, a jedno będzie stanowiło dochody przyszłego roku, bo tu zakładamy, że siedemset trzydzieści tysięcy złotych to jest wkład nasz gminy i on będzie zrealizowany powiedzmy w tym roku, a w następnym roku całość wydatków będzie pochodziła z dofinansowania, które zostało nam przydzielone na poziomie ośmiuset dziewiętnastu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych i na ten, na tym momencie, oczywiście zobaczymy po przetargu, jakie to będą kwoty, szacowany koszt całości inwestycji to jest milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I żeby już ewentualnie wyjaśnić, jaki jest ogólnie, tak biorąc zakres, to, to, to są na pewno budowa alejek, utwardzenie i, i doprowadzenie tego do porządku, nowa instalacja wodociągowa, Oświetlenie parkowe, dwa kolumbaria i zbiornik na nieczystości płynne przy istniejącej kaplicy. To jest ten zakres, który planujemy zrealizować właśnie w dwóch kolejnych latach, czyli rozpocząć w bieżącym roku. I ze względu na tą specyfikę to mamy świadomość, że rozstrzygnięcie owszem może nastąpić wcześniej, ale przystąpienie do pierwszych prac ewentualnie po obchodach Święta Zmarłych, tak? Czyli, czyli drugiego, trzeciego listopada, jeżeli rozpoczęcie, to taki nieszczęśliwy troszeczkę termin na, na rozpoczęcie prac budowlanych, chociaż no nie wykluczamy tego, że w poprzednich latach zdarzały się takie miesiące, listopad i grudzień, że prace budowlane można było prowadzić. Ale liczymy na to, że w okresie właśnie tuż powakacyjnym wyłonimy wykonawcę, który będzie wtedy zobligowany do rozpoczęcia tych prac po drugiego listopada i zakończenie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I liczymy na to, że ta kwota półtora miliona złotych będzie wystarczająca. A jeżeli chodzi o kolumbaria, to, to planowane są tam jeszcze dwa kolumbaria w ramach, w ramach tej inwestycji, o czym chyba nie wspomniałem wcześniej. Jeżeli chodzi o punkt dwa cztery, dwa pięć, widzicie Państwo, jest to proste przeniesienie otrzymanych dochodów. Tutaj inwestycje szacowane są na wyższe kwoty, bo jeżeli chodzi o Ciosaniec, to jest czterdzieści tysięcy złotych, z czego beneficjent ostateczny, czyli parafia w Pniewie zadeklarowała wkład własny dziesięć tysięcy złotych. Podobnie jest, jeżeli chodzi o Lotyń, że cała inwestycja planowana jest na kwotę stu siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych, z czego dwadzieścia dwa tysiące złotych deklaruje beneficjent ostateczny, czyli parafia w Lotyniu. W punkcie dwa sześć to, to co otrzyma, otrzymujemy z Polskich Sieci Elektroenergetycznych, ma służyć finansowaniu właśnie budowy altany rekreacyjno-integracyjnej przy świetlicy wiejskiej w Lotyniu. W punkcie dwa siedem, dwa osiem jest to niewielka weryfikacja wcześniej wprowadzanych zadań inwestycyjnych, a tu chodzi o podkłady mapowe dodatkowo niezbędne przy tych inwestycjach. Pamiętacie Państwo, że postanowiliście wprowadzić w poprzednich zmianach rozbudowę sieci wodociągowej i kanalizacyjnej ulicy Wodnej i ulicy Zacisze i to jest niewielkie uzupełnienie tych wstępnie planowanych kwot. W punkcie dwa dziewięć to jest przeznaczenie środków z nagrody otrzymanej. W punkcie dwa dziesięć to jest poza zabytkami element, który spowodował, że poprosiliśmy Państwa nieco wcześniej do podjęcia rozmów na temat zmian w budżecie, a mianowicie chcąc dokończyć w okresie wakacyjnych niezbędne prace remontowe, jeżeli chodzi o budynek przy ulicy Spokojnej, wykorzystywany głównie na przedszkole prowadzone przez Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły w Pniewie, a mianowicie czterdzieści tysięcy złotych, z czego dwadzieścia, około dwudziestu pięciu tysięcy złotych jest to planowany remont schodów do tego obiektu oraz piętnaście tysięcy złotych jako współfinansowanie jest to wykonanie części posadzki na pierwszym piętrze tego budynku.
W punkcie dwa jedenaście, to o czym wspominałem również, wprowadzenie już dofinansowania i drugiego etapu wkładu własnego do remontu ulicy Stawowej. Widzicie Państwo, że szacowany koszt całkowity sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt siedem groszy. Jak będzie, to się okaże po rozstrzygnięciu postępowania o udzielenie zamówienia publicznego. W punkcie dwa dwanaście i dwa trzynaście jest to przeznaczenie otrzymanych pomocy finansowej z województwa wielkopolskiego na budowę wiat w Skokach i w Lubnicy. Następnie w punkcie dwa czternaście i dwa piętnaście jest to pierwsza z pewnie kilku weryfikacji, jeżeli chodzi o dotacje dla niepublicznych szkoły, przedszkoli i, i szkoły w Pniewie, a to wynika z weryfikacji ciągle rosnącej liczby orzeczeń, bo są to dotacje w zakresie finansowania specjalnych metod nauki i kształcenia dzieci z orzeczonymi niepełnosprawnościami. W punkcie dwa szesnaście jest to niewielka zmiana, jeżeli chodzi o koszty zakupu materiałów i wyposażenia, jeżeli chodzi o administrację i, i niewielka korekta w wysokości dwóch tysięcy złotych, jeżeli w planie podróży służbowych krajowych w odniesieniu do planu rocznego. W punkcie dwa siedemnaście jest to inicjatywa wszystkich jednostek samorządowych z terenu powiatu złotowskiego, trzy tysiące złotych. Propozycja e, wsparcia e, zakupu sztandaru dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Tutaj rolę lidera i koordynatora podjął się samorząd powiatu złotowskiego i koszty szacowane są na około dwadzieścia cztery tysiące złotych, z czego właśnie po trzy tysiące złotych każdy z samorządów wstępnie zadeklarował, co czynimy właśnie w punkcie dwa siedemnaście, proponując wprowadzenie tej kwoty do budżetu gminy. W punkcie dwa osiemnaście widzicie Państwo, że już po raz kolejny zwiększamy dochody ze sprzedaży składników majątkowych, a te trzydzieści tysięcy złotych ma służyć między innymi przygotowaniu kolejnych nieruchomości do ewentualnej sprzedaży czy w bieżącym roku, czy w kolejnych latach budżetowych. W punkcie dwa dziewiętnaście są to zmiany klasyfikacji zadań wewnętrznych, jeżeli chodzi o Fundusz Sołecki wsi Pniewo i niewielkie dofinansowanie tego samego zadania z pozostałych dochodów budżetowych gminy. W punkcie dwa dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli ta kwota dwadzieścia trzy tysiące pięć tysięcy złotych dotyczy jednego zadania inwestycyjnego. Kolejne zmiany, Szanowni Państwo, w punkcie dwa dwadzieścia jeden, dwa dwadzieścia dwa, dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia cztery dotyczą określonych zmian funduszy sołeckich, odpowiednio Lotymia, Podgajów, Brokęcina i Węgorzewa. W punkcie dwa dwadzieścia pięć są przeniesienia pomiędzy paragrafami klasyfikacji budżetowej w zespole szkół w Lotymiu oraz podobne zmiany Jeżeli chodzi w punkcie dwa dwadzieścia sześć Urząd Miejski w Okonku i Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej bez zmiany wydatków planowanych dotychczas ogólnie. Wprowadzone, Szanowni Państwo, korekty powodują zwiększenie deficytu budżetowego ze względu na wprowadzenie części własnej modernizacji cmentarza komunalnego zasadniczo o sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tu oczywiście pamiętamy o tym, że mamy jeszcze do zaangażowania wolne środki, co też czynimy, czyli planowane zobowiązania długoterminowe na bieżący rok po tym ograniczeniu stanowią kwotę tylko miliona złotych i ich nie zwiększamy pomimo zwiększenia deficytu budżetowego. Angażujemy po raz kolejny wolne środki, które pozostały z rozliczenia budżetu roku poprzedniego. Tutaj już uprzedzając zmiany w zakresie wieloletniej prognozy finansowej, to właśnie ta zmiana deficytu budżetowego o sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i zaangażowanie w przychodach większej kwoty niż dotychczas planowana wolnych środków powoduje dostosowanie również wieloletniej prognozy finansowej i w tym zakresie następują tylko zmiany oraz oczywiście wprowadzenie przedsięwzięcia, jeżeli chodzi o cmentarz, dlatego że jego realizacja wykracza poza bieżący rok budżetowy i zakładamy, że będzie kontynuowana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, stąd też ta inwestycja musi być prowadzona jako przedsięwzięcie do wieloletniej prognozy finansowej. Jeżeli są jakieś pytania w tym zakresie, to chętnie na nie odpowiem. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi za wyjaśnienie. Otwieram dyskusję. Czy są pytania bądź uwagi do proponowanych zmian w budżecie? Nie widzę. Jeżeli nie ma, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę o głosowanie jako pierwszą radną Grigorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Miałszygrosz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radny Przybylski, radny Choroszewski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Werczyński, radny Następniak,
Jestem za.
Jestem za.
radna Miszta, radny Świderski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za.
Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do drugiej uchwały, czyli zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Myślę, że to, co miało być powiedziane, pan skarbnik już powiedział, jakie to ma skutki i nie będziemy dłużej tutaj debatować nad tym. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos dotyczący tej uchwały? Nie widzę. Jeżeli nie, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwadzieścia dziewięć. Proszę ponownie o głosowanie jako pierwszą radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Chęprzydroń, radny Przybylski,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radny Choroszewski, radny Berczyński,
Jestem za.
Jestem za.
radna Stępniak, radna Miszta, radny Świderski,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za.
Jestem za. Dziękuję Państwu również za to głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Z racji tego, że te obie uchwały, które będą po sobie, brzmią jednakowo, pierwsza dotyczy kościoła w Ciosańcu, a ta druga będzie dotyczyła kościoła w Lutyniu. Jeżeli bym mógł prosić o krótkie omówienie projektu uchwały, to yy, proszę, pan skarbnik, tak? Proszę.
Tak, Szanowni Państwo, tutaj y, ustawa o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami y, oraz ustawa o finansach publicznych, poza zaplanowaniem y, określonych kwot w budżecie, y, co Państwo uczyniliście przed chwilą, wymaga podjęcia odrębnej uchwały potwierdzającej niejako te wydatki. Dlatego pojawiają się tu dwie dotacje, o których wspominaliśmy, trzydzieści tysięcy na wewnętrzną y, elewację, dofinansowanie wymiany y, i remontu wewnętrznej elewacji kościoła w Ciosańcu oraz sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w drugiej uchwale, jeżeli chodzi o prace konserwatorskie przy ołtarzu głównym kościoła parafialnego w Lutyniu.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy chciałby ktoś z Państwa zabrać głos? Radny Choroszewski, proszę.
Jedno pytanie, panie przewodniczący, panie burmistrzu, Wysoka Rado. Odnośnie tych uchwał dofinansowujących remonty kościołów w przypadku Lutynia i również Ciosańca, czy jest jakiś określony termin, do kiedy to ma być te zadanie zrealizowane?
Ja tu właśnie o, o, odpowiem. Ogólnie w zakresie inwestycji Polskiego Ładu te, te graniczne daty na ogół nie są wskazywane. Niemniej tutaj będzie problem, z, dlatego też chcieliśmy przyspieszyć te uchwały, żeby dołożyć wszelkich starań, aby to zakończyło się w bieżącym roku budżetowym.
Mhm.
Dlatego, że tu będzie problem proceduralny, gdybyśmy założyli, że nie uda się tego zrealizować i sfinansować w bieżącym roku, dlatego że w przypadku dotacji yy, uchwalanie wydatków niewygasających nie jest tak oczywiste tak naprawdę, tym bardziej, że tutaj yy, finansowanie jest w sposób specyficzny, a mianowicie tak jak przy innych inwestycjach, to niezapłacona kwota, bo widzicie Państwo, że tutaj my jesteśmy tylko pośrednikiem tych środków. Otrzymujemy z Banku Gospodarstwa Krajowego wstępną promesę, niejako w imieniu beneficjentów ostatecznych i tak naprawdę nie angażujemy swoich środków, tylko po zakończeniu całości informujemy Bank Gospodarstwa Krajowego, że jesteśmy gotowi jakby do wypłaty tych kwot.
I tu y, chcielibyśmy dołożyć wszelkich starań, aby zrealizować to w bieżącym roku budżetowym, aby w dwóch oknach płatniczych, czyli piętnastego i dwudziestego piątego każdego miesiąca możemy złożyć wniosek o wypłatę dotacji z Banku Gospodarstwa Krajowego. A nie wiemy, jakby było to potraktowane, bo w przypadku uchwalenia wydatków niewygasających automatycznie przelewamy określone kwoty na wyodrębniony rachunek budżetu gminy. I czy to nie będzie potraktowane już niejako sfinansowanie tego zadania, czego w Polskim Ładzie i finansowanym przez Bank Gospodarstwa Krajowego robić nie powinniśmy. Czyli angażujemy tylko wkład własny, później składamy wniosek o dofinansowanie, czekamy na dofinansowanie i dopiero z tego dofinansowania płacimy resztę środków. Co w przypadku takiego pośrednictwa i wydatków niewygasających już raczej nie, niekoniecznie musiałoby być możliwe. Dlatego zakładamy, że w bieżącym roku budżetowym, no ale my wiemy, jak to wygląda organizacyjnie.
Rozumiem.
Są to podmioty, które teoretycznie będą zobowiązane do prowadzenia w sposób transparentny wyłonienia wykonawców, czyli na podstawie kodeksu cywilnego coś quasi postępowań o udzielanie zamówień publicznych, w czym gmina będzie zobowiązana wesprzeć. My wiemy, że to, to są proceduralne tematy dla podmiotów niezwiązanych z tym na co dzień dosyć trudne. I nie wiemy, jak wygląda kwestia dokumentacyjna, czy te wszystkie zgody są, czy już nadzór konserwatorski jest, jest powiadomiony odpowiednio. Dlatego tu pro, problemów będzie dosyć dużo i chcielibyśmy właśnie te dwa dodatkowe ponad tygodnie sobie dać, żeby się z tym uporać. Bo my wiemy później, że jeżeli beneficjent ostatecznie się nie wykona, no to Bank Gospodarstwa Krajowego będzie od gminy żądał tak naprawdę rozliczenia, rozliczenia się z tych projektów. Dlatego zasadniczo chcielibyśmy dążyć do tego, aby te zadania zakończyły się w bieżącym roku budżetowym. Jeżeli tak się z jakichś powodów nie stanie, no to będziemy pytać wówczas Bank Gospodarstwa Krajowego, jak postępować z tą procedurą, czy próbować tutaj wydatki mimo wszystko niewygasające uchwalać i niejako angażować swoje środki na te dotacje, które będą ostatecznie finansowane przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Dlatego to odpowiedź nie jest jednoznaczna, ale no jest taka specyfika.
Rozumiem.
Pierwszy raz jest ten program realizowany. Myślę, że praktyka pokaże, jak to będzie rozstrzygnięte, no ale to będziemy już w tym uczestniczyli.
Mhm. Nam by też zależało, żeby to zrobić jak najszybciej, natomiast no,
No, wiemy, że to w całym kraju rozstrzygnięto te konkursy i nawet tu w przypadku prac konserwatorskich to liczba firm czy podmiotów yy, wykonujących takie prace jest ograniczona.
tak.
A jak wiele konkursów na terenie kraju zostało rozstrzygniętych, to będzie problem z wykonawcami zadań.
Mhm, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę, jeżeli nie, zamykam dyskusję i zarządzam głosowaniem uchwały w sprawie udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w, gminny, w gminnej ewidencji zabytków. Proszę o głosowanie radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś.
Jestem za.
Radna Pancerna-Kępska.
Jestem za.
Radny Mąszygrosz.
Jestem za.
Radny Przybylski.
Jestem za.
Radny Waloszewski.
Jestem za.
Radny Berczyński.
Jestem za.
Radna Stępniak.
Jestem za.
Radna Miszta.
Jestem za.
Radny Świderski.
Jestem za.
Radny Głowacki.
Jestem za.
Radny Korzeniowski. Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnej uchwały o y, takim samym brzmieniu, jednak dotyczący, dotyczącej y, kościoła w Lotyniu. Y, to jest y, uchwała w sprawie udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków.
Mamy ponad trzysta tysięcy, to sporo.
Pan skarbnik przy, przy pierwszej uchwale wspomniał o tym, wyjaśnił, także nie ma potrzeby, żeby to ponawiać. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Jeżeli nie, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie w sprawie przyjęcia, udzielenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dotacji z budżetu gminy Okonek na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub ujętym w gminnej ewidencji zabytków. Proszę o głosowanie radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Mąszygrosz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radny Przybylski.
Jestem za.
Dobrze. Radny Waloszewski, radny
Jestem za.
Jestem za.
Berczyński, radna Stępniak, radna Miszta, radny Świderski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za.
Jestem za. Dziękuję również za to głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Szanowni Państwo, w tym samym trybie takim ekspresowym dotarliśmy do punktu trzeciego, ostatniego dzisiejszej sesji, zakończenie obrad. Zamykam siedemdziesiątą drugą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, mam jeden komunikat, który chciałbym Państwu przekazać, a mianowicie dwudziestego pierwszego tego miesiąca odbędzie się uroczyste zakończenie inwestycji, jak również odebranie.